W ogóle. Tam dalej to tylko łódką. Ale tu jest lód, nie?
Mhm.
Dechy były i te, i pływamy.
Rzucę klucze do wody.
Macie dowolnikę?
Rzucić klucze do wody, pa. I klucze w wodzie.
A dokąd jedziemy, pani Marianie, z tym?
Do trzciny.
A co chcesz? Tam gdzie moja łódka, to będzie mój pomost
Trzeci nie przejdzie.
Trzeba, to trzeba będzie trochę ściągnąć. I uważaj. Czekaj, czekaj, nie wiesz.
Nie, ja chcę na lód.
Na lód sobie go tylko wziąć.
To nie wiesz, jak zjedzie, pociągnąć?
Jest?
No ale z drzewa ci nie Nie, ale
Zobaczycie. Jak będziecie mnie zazdrościć, jakie wzdręgi będę was częstował.
O, a tu takie jeszcze są takie, czy już nie ma?
O!
Nie, ale te! Słuchajcie, a co się zmieniło, że nie można łódką pływać od do kwietniu?
Jeszcze
Od maja, tak?
Pływać można, tylko łowić.
Łowić nie można, ja? Od tego roku, ja?
Nie wiem.
O, kochani!
Ale to zejdźcie, panowie.
To ja tylko czterdzieści kilo.
Dobra, dobra, ale to... To tak nie pójdzie.
Nie chce, nie chce iść na ten?
Na tym nie chce iść.
O krucyfiks.
Nie, no jak on się wbił.
Trzeba podłożyć może
Jednak na deskach jechać.
Na deski, na deski.
Na deskach powinno jechać.
Na deskach trzeba będzie chyba, jo.
Chociaż
Teraz to pójdę, bo
Podnieś go.